Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony wasz Heros699 i zapraszam was do oglądania nowej serii z gry Medal of Honor Airborne. Tak, zaczynamy sobie właśnie nową serię. Stara, jak już pewnie wiecie, cały czas tam jest. Wiecie co, trochę mi jest ciężko wykasować, bo to jakiś sentyment mam do tych odcinków. Poza tym trochę mają wyświetlenia, to też właśnie szkoda je usunąć. Poza tym one mnie właśnie zmotywowały. Więc tak, zrobimy sobie od początku. Stety albo niestety. I teraz tak, z racji z tego, że już zostało to trochę usunięte, więc musiałem odinstalować tą grę, więc cały postęp nie został zapisany. Musiałem trochę sobie pograć, żeby wiadomo, jaką broń uzyskać, bo tak, to właśnie w tej grze będzie ten sam challenge, co właśnie w poprzednich filmikach. Czyli właśnie weźmiemy naszego sobie shotguna i będziemy zasuwać po całych misjach. Tylko tak, z racji z tego, że właśnie usunąłem, to bronie nie są na max ulepszone, więc będziemy się tak naprawdę bawić w ulepszanie, więc to też będzie taki fajny efekt. I tak, i zaczniemy sobie od treningu, ponieważ wtedy nie zacząłem od treningu, bo mówiłem, że fajnie umiem tam lecieć, czy lądować. Ale tak później nie pomyślałem, że tak naprawdę zabieram widzom, no wiecie, jak wygląda trening. Więc właśnie sobie zrobimy trening i żeby jeszcze wzmocnić moje wyzwanie, zrobimy to na normalu. Taki będę. Hardcore. <laughs> Nie, wolę jeszcze na Extreme nie, ale normal będzie spokojnie. A więc czas rozpocząć jakby takie drugie podejście do medala. I mam nadzieję, że to będzie udane.
Jumping out of an airplane is one of the safest things a man can do, provided he follows proper procedure. When the red light goes green, you jump. Follow the man in front of you. Don't stop. Don't think. Go, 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 go!
No i czas na pierwszy skok. Oh yeah. Okej, tak jak mówiłem, to jest właśnie taki jakby samouczek. Pokazują nam właśnie, jak mam tutaj sobie lecieć. Mniej więcej sterowanie.
The static line will deploy your chute automatically.
No i ogólnie tak.
The chute is designed to drop you straight down.
Teraz właśnie musimy wylądować na środku najlepiej tej tarczy.
If you're headed for a Find you can manipulate the risers and steer away from obstacles.
Okej. I właśnie zaliczyliśmy glebę. Ale na środku przynajmniej.
Steer into clearings, look for green smoke.
A czemu zaliczyliśmy glebę?
You know why we look for green smoke?
Bo źle żeśmy wylądowali.
Because it's proper procedure.
Ale teraz nam pokażę, jak to trzeba zrobić. Dobra.
Only rookies and civilians botch their landings.
O, i teraz mamy właśnie X-a.
You're not a rookie, are you?
Im będziemy właśnie bliżej ziemi, musimy go nacisnąć.
Flaring your chute will allow you to survey the VSA.
Wtedy właśnie kurczymy nogi i lądujemy.
Will also make your landing less painful.
Więc teraz spróbujemy
If you're heading toward danger, adjust your incoming trajectory and attempt to grease the landing.
wylądować. Okej.
You'll be battle ready much faster.
Dobra, teraz ja zrobiłem faila. Przepraszam.
Do you read me? Move, move, move!
Mam nadzieję, że teraz nie zrobię tego faila i wam pokażę, o co chodzi. Chociaż no w starych było, ale pewnie już tak nikt ich nie ogląda.
Vertical envelopment, troopers. Death from above. There are some in the army who think you will amount to nothing more than a failed experiment in a new kind of combat.
Dobra, teraz musimy właśnie wybrać punkt, bo nie tylko na jednym punkcie będziemy lądować.
They don't know you like I do.
Dobra.
I'm convinced that the end of Nazi tyranny, when it finally comes, will be delivered by the airborne.
A teraz się uda.
Don't disappoint me.
O, idealnie. No trochę mało punktów. A, i srebro. No trudno. Najważniejsze, że już trochę ogarnęliśmy tego lądowania. No to co, to teraz czekamy na pierwszą misję. Tak, i tak właśnie... No dobra, później powiem.
Travers. Travers!
Ears airborne. Quiet. Our mission is here, Sicily, the village of Adante. S2 is reporting 4 enemy AA emplacements positioned throughout the village. The first is located to the west, in a sector hereafter referred to as Hill Houses. The second is located just beyond the northeast gate leading out of the village. The final two are heavily defended, located on the roof of the mayor's residence, recently converted to an enemy command post. This is our most current recon on the drop zone. Red markers indicate the areas of highest enemy concentration. Unless you plan to win this war on your own, I suggest you avoid them at all costs and steer instead for the green smoke flares. We move out in 2 hours. Dismissed.
Tak, więc teraz mieliśmy właśnie takie informacje o misji, której właśnie będziemy teraz podejmować. Tutaj właśnie po prawej stronie mamy taką właśnie mapkę. Na zielono są zaznaczone właśnie te miejsca, gdzie mamy wylądować, na czerwono to są takie jakby miejsca właśnie naszych wrogów, bardzo pilnie strzeżone. No i teraz mamy właśnie motyw właśnie wybierania broni, tak? Więc teraz oczywiście bierzemy naszą pierwszą broń.
Czyli naszego shotguna. A tutaj bierzemy sobie Tomasa, bo jak wtedy mówiłem, w pierwszych trzech misjach bierzemy właśnie shotguna i Tomasa, a później będzie bar. No na chwilę obecną bara nie mam, ale to akurat w czwartej misji jest do zdobycia, to tego zdobędziemy. Więc tak, shotgun, jak widzicie, nie ma tutaj nic ulepszonego, więc wszystko robimy od zera. Też pokażę wam właśnie ciekawostkę, znaczy to nie jest ciekawostka, tylko taka ogólnie, że się właśnie te bronie ulepsza, tak? Jak już tam pewnie zauważyliście, tam w tamtych poprzednich mieliśmy nóż, a tutaj nie mamy, więc musimy go sobie zdobyć. No to co? To możemy rozpocząć misję. A, i właśnie chciałem powiedzieć, że właśnie nagrywam teraz tego medala, bo chciałem zrobić taką małą różnorodność, bo tak stwierdziłem, że może tak cały czas ten Need for Speed, Need for Speed może już tam kogoś znudził. Więc właśnie tak troszeczkę taką małą odskocznię i zrobimy właśnie Need for Speeda. Co ja mówię, medala, a później właśnie wrócimy do Need for Speeda. Dobra, to zaczynamy. Tu zawsze przy każdym ładowaniu mamy właśnie wygląd właśnie naszych wrogów. Tam od 1 do 10, mniej więcej opis, co oni mają, jakie wyposażenie. No, wiadomo, taki jakby mały smaczek, żeby coś ciekawego było. Każdy, znaczy się zmieniają, tak? Im dalszy poziom, tym tam będzie, nie wiem, tam ósemka, dziewiątka, wiecie, coraz tam dalej, nie? Dobra, no to co, zaczynamy, nie? W Need for Speedzie mówiłem, skupmy się na wyścigu. No tutaj raczej nie powiem, że skupmy się na wyścigu, więc muszę coś wymyśleć innego. No dobra, teraz to lecimy.
Who's shooting at us? That's not the enemy! It's our own goddamn Navy! Red light! Stand up!
O. No. Już mamy pierwszych rannych. Niedobrze, niedobrze. Samolot też już jest uszkodzony. Dobra, to lecimy. Dobra, tu mamy ten green smoke, jak to nam mówili. To sobie polecimy. No.
I uda się? No i znowu się nie udało. O, chyba straciłem skilla do tego lądowania. Dobra, teraz tak, musimy wziąć amunicję. Jak widzicie, teraz moja broń jest jakby przezroczysta, tak? I jeżeli ją napełnimy, to dostaniemy jakby pierwsze ulepszenie. Teraz wam to pokażę. O, tym się kucało, dobra. Dobra, teraz muszę się tak skoncentrować, bo to już jest normal. A nie, no tak, z shotguna na takich odległościach to też jest warto strzelać. Dobra. O ty. Okej, o widzicie, już teraz jest trochę niebieskie. Więc trochę udało nam się tutaj coś zrobić. O, tutaj był headshot. Trafiłem? Nie. Dobra, teraz. Aj. No dobra, na razie idzie spoko. Dobra, weźmy sobie... A, weźmy sobie Tomasa. Okej, jako tą naszą pomoc. Dobra. Dobra, mamy cię. I ładnie od pleców żeśmy go pokonali. O! A, była okazja. Dobra, weźmy tak. A, wrzućmy może im tam granata. No, trochę mi się myli tutaj sterowanie, ale... Okej. Dobra, już was tu nie ma? Nie ma. Okej, no to idziemy wysadzić działo przeciwlotnicze. I bęk. Dobra. A, tak samo właśnie z granatami jest tak, że są właśnie przezroczyste i jak tam kogoś tam zranimy albo... Nie no, musimy pokonać kogoś, to właśnie też się napełnią. Więc teraz tak, pozbierajmy tak mniej więcej amunicję.
Okej. Dobra, wejdźmy sobie na tą wieżę. Zawsze mam tak, że wchodzę na tą wieżę. Nie pamiętam, czy na tamtych odcinkach wchodziłem. Ale tu sobie wejdźmy. To jest dwóch takich. Dobra, tu jeszcze nie, na następnym. Ja jeszcze wam coś pokażę na tej wieży. Okej. I tak. Po mapach są różne takie spadochrony porozmieszczane. I tak, jeżeli podczas lotu właśnie ze spadochronu wylądujemy w tym miejscu, to tak jakby odblokowujemy... W sumie to nie wiem, co to jest, bo to znajdźka to nie jest. I czemu ja tu nie mogę przejść? No. Po prostu jakby taki punkt odblokowujemy. W każdym jest chyba po 5. Więc no to jest taki mały niby... No taka możliwość do zdobycia, tak? Dobra, to teraz idźmy. Okej, ładnie. Dobra, chyba zaraz ulepszymy broń. Więc zaraz zobaczycie. Dobra, jeszcze kilku i już będzie. A jeszcze nie mamy. Po każdym ulepszeniu broni jest taki jakby mały slow motion. I ten. Wow, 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 wow. No. Jest taki mały slow motion i dzięki czemu mamy nieskończoność amunicji. O właśnie. Tylko że akurat w przypadku shotguna to będą tylko kilka strzałów. I właśnie mamy ulepszenie. Dobra, możemy wziąć ten karabin, ale czy jest potrzebny na użycia? Nie ma. Więc dobra, idziemy. Weźmy granat, bo zawsze tam rzucam. Nie wiem, czy tam kogoś zabija, ale... O, kogoś zaraniło, bo się napełniło. I tak, tu nikogo nie ma. Nie ma, ale to będą, tak? Myślałem, że w ogóle się nie ruszą. Ej, dobra. Idziemy dalej, bo nie ma co się zastanawiać. Okej. Dobra, tu musimy zniszczyć dwa działka przeciwlotnicze.
A, za wysoko. Gdzie ty? Tutaj jesteś, tak? Dobra, trochę obniżę pada. Mam w tej grze akurat mam takie ustawienie, że ruch pada jest po prostu odwzorowywany, tak? Że jak teraz poruszam go w lewo, to moja postać się porusza właśnie w lewo. Tak samo jak w dół się może obniżyć do tam niskiego poziomu. Okej. Dobra, czas wysadzić. No jak tak patrzę, to z tą broń to zaraz ulepszymy jeszcze w tej misji. Dobra, tu już chyba nikogo nie ma, to sprintem do następnego. Doładujemy sobie jeszcze jednego.
Roof is secure! Good job, Travers.
Okej.
Only one more AA gun. Come on!
Teraz idziemy do następnego. O! Proszę bardzo, jeszcze tutaj ktoś został. Patrzcie, ile ich tu pełno jeszcze. Zawsze to z automatu było tak, że już ich tutaj nie było po wysadzeniu tych dział. Czy właśnie przeminęliśmy się chyba. Bang, o ty. Dobra. Dobra, czy teraz uda mi się zrobić taki fajny sprint? Dobra, biegniemy, biegniemy. I proszę bardzo, udało mi się. To też taki mały smaczek, który zawsze robiłem, jak grałem. I teraz tak, bierzemy amunicję. Nie, nie bierzemy. Ładny headshot, dobra. Okej. Uuu. Dobra, bo tak troszeczkę za bardzo do przodu poszedłem. Oh yeah, to było dobre. Okej, mam ulepszenie. Nasze pociski będą zabijać więcej ulepszeń. Znaczy, będą zabijać więcej obrażeń. Zadawać, może, co ja mówię. Dobra, tutaj sprintem nam się udało przejść. Okej.
O, no i pierwsza śmierć. Niedobrze. Ejku. Dobra, jak to z czasem stoimy? No jeszcze jest czas. Właśnie jak to teraz będzie wyglądało. O właśnie, może mi się uda zrobić właśnie to, co mówiłem. Że wylądujemy w tej wieży. Tylko to mi się musi udać. I to zaliczyło, czy nie? O, właśnie, zaliczyło. No i właśnie na każdej mapie jest 5 takich miejsc. Więc na chwilę obecną mamy 1 z 5. Nie wiem, czy uda mi się wszystkich. No ja raczej wolałbym nie robić wszystkich. Bo wiadomo, tak? Bo to jest za każdym razem śmierć. O, tu mamy jeszcze jeden. Ale lepiej, jak już czasami niestety zginiemy, to już lepiej, żeby właśnie lądować w te miejsca. I proszę bardzo. Dobra, chyba shotgun jest jeszcze na tym pierwszym ulepszeniu. Dobra, teraz spróbujemy znowu sprintem tam. Okej, dobra, niżej teraz. Czekajmy chwilę. Okej. Dobra. Tym razem poszło lepiej. Tylko już wtedy nie mieliśmy tego slow motion fajnego, no ale już trudno. Dobra, tam sobie chyba poradzą. No, tu ktoś idzie? Nie, nie, to chyba tam będzie. Okej, dobra, muszę podnieść trochę pada. Okej, dwóch na raz. Dobra, to ten już był fajny. Oczywiście slow motion mówiłem. Dobra. Tam był akurat ten machine gun, więc dobrze, że go powstrzymałem. Ale przeładujmy. No, weźmy Tomasa. Okej. No, szybko zmieńmy na naszego shotguna, bo tutaj chyba będą. A nie, nie ma ich. Dobra, chodźmy tam.
Okej. Nie, na razie idzie okej. Jedno życie żeśmy stracili. Okej, dobrze. Ale akurat żeśmy wszystko przeładowali. Chyba jeszcze jeden chyba został. Okej, i wszyscy. Dobra, uleczmy się. I wysadźmy to. Raz na zawsze.
Hey, Worth, go tell the CO we got this one.
Sir, Sergeant Setzer's requesting reinforcements ASAP.
Christ. We're spread thin as it is. Okay, you and Travers go, I'll hold here. I can't stand Setzer anyway.
Okej, wykonaliśmy te zniszczenia. Teraz musimy się udać w pewne miejsce, ale ja uważam, że może taki... Ach, powiedziałem uważam. Nie, po prostu zakończymy tutaj odcinek. Co prawda kilka już minut jest, ale też nie chcę robić takich półgodzinnych. Więc na chwilę obecną teraz zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał i że fajnie, że próbuję kontynuować tę serię. Co prawda od początku, no bo wiadomo, żeby wiecie, i było trochę inaczej, przynajmniej jakościowo. Także tak, challenge będzie kontynuowany, trochę wzmocniony poziomem. Więc co, na chwilę obecną mogę wam podziękować za oglądanie. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!